Chciałbyś zainwestować i rozpocząć prowadzenie działalności w nowym miejscu? Gmina Pasym odda w dzierżawę nieruchomość z linią brzegową jeziora Kalwa, zabudowaną budynkiem po byłej szkole podstawowej w centrum miasta Pasym. Przedmiot dzierżawy stanowi działkę o powierzchni 7305 m2, na której zlokalizowany jest budynek po byłej szkole wybudowany około 1928 roku o powierzchni użytkowej niespełna 1400 m2. Posiada on trzy kondygnacje i piwnicę. W 2011 roku przeprowadzony został remont obiektu. Wykonano nową elewację, wymieniono okna i poszycie dachowe. Budynek wpisany jest do wojewódzkiej ewidencji zabytków. Nieruchomość posiada bezpośredni dostęp do jeziora Kalwa, długość linii brzegowej to około 150 metrów. Położenie nieruchomości jest bardzo atrakcyjne nie tylko z uwagi na dostęp do jeziora, ale również lokalizację w samym centrum miasta, w którym znajdują się obiekty usługowe, handlowe, sakralne, niedaleko komunikacja publiczna. W sąsiedztwie znajduje się urządzone nabrzeże jeziora Kalwa z dwoma pomostami zachęcające do spacerów i wypoczynku nad brzegiem jeziora. Gmina odda przedmiotową nieruchomość w dzierżawę na okres 10 lat z przeznaczeniem na działalność usługową, w ramach której istnieje możliwość prowadzenia domu opieki społecznej, usług medycznych, gabinetów odnowy biologicznej, usług hotelarskich, domu weselnego, sali konferencyjnej, gastronomii, rzemiosła, usług rekreacyjno-sportowych, przystani żeglarskiej czy usług oświatowych. Na działce zezwala się na lokalizację obiektów małej architektury oraz obiektów architektury ogrodowej typu altany lub wiaty oraz budowę pomostów, kładek, tarasów, ciągów pieszych. Ze względu na lokalizację nieruchomości nad jeziorem idealnie nadaje się ona do wykorzystania pod usługi turystyczne, hotelarskie czy przystań żeglarską. Zainteresowała Cię nasza oferta? Chciałbyś zainwestować i lubisz wyzwania? Zapraszamy do kontaktu z Urzędem Miasta i Gminy w Pasymiu. Telefon 89 621 20 11, mail umig@pasym.pl. Gmina jest gotowa na współpracę i pomoc przy realizacji inwestycji. Może jeszcze kilka słów o Pasymiu. Pasym jest jednym z najstarszych miast na Mazurach. Jego początki sięgają 1336 roku. Powierzchnia gminy Pasym to 14 931 hektarów, z czego znaczna część tworzą lasy i jeziora zapewniające ciszę i spokój niezbędne do udanego wypoczynku. Największymi jeziorami są Kalwa, Leleckie, Gromskie, Sasek Wielki, Dłużek. Różne gatunki ryb występujące w jeziorach, stare bory sosnowe, w których jest pełno dzikiej zwierzyny i którymi przebiegają trasy rowerowe, stwarzają warunki do aktywnego wypoczynku w gminie Pasym. Nie zabraknie również ciekawych propozycji w strefie kultury. W okresie letnim odbywają się koncerty muzyki organowej w zabytkowym kościele ewangelickim. Również Miejski Ośrodek Kultury posiada bogatą ofertę kulturalno-rozrywkową. W sezonie wakacyjnym przeprowadzane są cykliczne imprezy: Noc Świętojańska, Święto Grodu, Dożynki, Festiwal Rowerowy Miast Cittaslow.
Dla osób interesujących się historią również znajdzie się coś w naszym mieście. Pasym zachowany jest w średniowiecznym układzie zabudowy. Do najcenniejszych zabytków należą kościół ewangelicko-augsburski, którego budowę rozpoczęto około 1350 roku, ratusz z 1855 roku, który powstał w miejscu starego, spalonego w 1583 roku, kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa, którego budowa rozpoczęła się w 1873 roku. Urocze położenie, cisza i spokój, wspaniali mieszkańcy, ciągły rozwój gminy, samorząd przychylny przedsiębiorcom powodują, że gmina Pasym jest idealnym miejscem na inwestowanie, w tym w rozwój turystyki. Zapraszamy do gminy Pasym.